Zadanie z grawitacji z pracą. Oblicz pracę, jaką wykona pole grawitacyjne Słońca nad Ziemią w czasie roku, B sześciu miesięcy. Potrzebne dane znajdź tablicę. No więc dane, no to tutaj już są wpisane, ale później w zależności od tego, co będzie potrzebne, to te dane odczytamy. Znaczy będziemy omawiać, jakie tutaj dane są potrzebne. No na pewno to, co jest potrzebne, to um, odległość um, peryhelium od Słońca i aphelium, tych, tych punktów, gdzie planeta jest, gdzie Ziemia jest najdalej położona od Słońca i najbliżej w swoim ruchu po elipsie. I jak mamy ruch w ciągu całego roku, no to wtedy Ziemia wykonuje taką pełną elipsę, czyli powiedzmy z aphelium z powrotem wraca do aphelium. W takiej sytuacji praca będzie zero, praca wykonana w czasie roku, no bo wiemy, że pole grawitacyjne jest zachowawcze, czyli tutaj jak mamy drogę zamkniętą, to praca jest zero. No i to tyle w punkcie A, w punkcie B trochę więcej jest pracy. Tutaj jak mamy policzyć pracę, jaką, jaką wykonuje, jaką pole grawitacyjne Słońca wykonuje nad Ziemią, to tutaj korzystamy z zasady zachowania energii, dlatego że energię możemy rozpisać, jakie ma Ziemia w aphelium i w peryhelium, i ze zmiany tej energii policzymy pracę. Co nam będzie do, tych, do, do, do tego potrzebne? Musimy sobie napisać tak, w aphelium wzór na energię kinetyczną i wzór na energię potencjalną. No jedyne, czym te dwa wzory będą jakimi wielkościami się różniły w tych dwóch punktach, no to to, że właśnie aphelium jest odległe o, o R A, które trzeba sobie odczytać z tablic, i ma inną prędkość tutaj ta planeta w tym punkcie w aphelium. I tą prędkość musimy wyliczyć. Tą prędkość wyliczamy podobnie jak dla ruchu satelit, przyrównując siłę dośrodkową, jaka działa na tą planetę w tym punkcie, do siły grawitacji, bo też tutaj rolę siły grawitacji pełni, rolę, pełni, pełni siła dośrodkowa, przepraszam. I tutaj przyrównujemy te dwa wzory i stąd wychodzi nam wzór na prędkość. Tutaj będzie nam ta kwadrat tej prędkości potrzebny, dlatego tutaj zostawiłam do kwadratu, czyli to będą wzory na prędkości do kwadratu w peryhelium i w aphelium. R, R A i R P sobie odczytamy z tablic i tutaj, tak jak tutaj zgodnie z rysunkiem, małe m to jest masa Ziemi, natomiast duże M to jest masa Słońca.
No i to, co jeszcze potrzebujemy, żeby zapisać tą zmianę energii całkowitej, no to musimy zapisać właśnie energię całkowitą w peryhelium i w aphelium, czyli energia całkowita w peryhelium to jest energia kinetyczna peryhelium plus jej potencjalna. Potencjalna, no wiadomo, że jest minusem, potem to upraszczamy, robimy wspólny mianownik i zapisujemy ogólny wzór na energię całkowitą w peryhelium i tak samo w ten sam sposób w aphelium i potem robimy różnicę tych dwóch energii. I stąd, jak już wyciągniemy końcowy wzór, uzyskujemy, uzyskujemy wartość tej pracy.